Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Rodak, a to jest relacja z mojej wiochy. Tak, zaatakowała mnie zima, ale nie tylko mnie, zaatakowała także... O, siema. <laughs> Zaatakowała także mój PKS. I nie mogłem dotrzeć szybciej do domu, a i tak jeszcze idę do tego domu. Dobra, może pokażę tak. Nie pokazuję ryja, bo nie ma co pokazywać. Ale tak, no dopiero jak to nagrywam, to jest która? 17:10. Dopiero dojechałem do mojej wiochy. Zatem jak tylko wejdę do domu, to będę... Tak. Jak tylko wejdę do domu, to będę nagrywać filmy dla was na dziś i na jutro. Więc będziecie musieli troszeczkę poczekać, troszeczkę dłużej niż wczoraj. No po prostu nie miałem kiedy tego nagrać. Myślałem, że będę tak na 16 w domu. A tu takie zaskoczenie. No cóż, zima zaatakowała, nie ma co się dziwić. Są Andrzejki, ale jest zimno. <laughs> Może nie jest jakiś mróz, ale czuć te minus 2 stopnie i wszechobecny śnieg, który spadł między 16 a 15. Spadł nagle, niespodziewanie. Zima zaskoczyła rodaka. Tak. O, tutaj nawet macie śnieg, że ciągle pada. Dobrze, to ja będę kończyć. Trzymajcie się i cześć. Nara. Będą filmy. Dzisiaj jeszcze będą, ale będą później. Tak, papa. Pa.